To jest prompter. Prompter służy temu, aby położyć tu telefon, zamocować go w tym miejscu na kamerę i dzięki temu wszyscy ludzie wychodzą przed kamerą idealnie. Nie zacinają się, nie gubią, mają idealne tempo rozmowy, zawsze wiedzą, co powiedzieć, mają przygotowane wcześniej dowcipy. I ten prompter powoduje, że nagranie naprawdę wychodzi dużo łatwiej. Ale takie idealne nagranie bardzo łatwo pomylić z nagraniem zrobionym przez sztuczną inteligencję. Jak mam wam opowiadać o tym, żeby nie siedzieć na kanapie, siedząc jednocześnie samemu na fotelu? Dlatego podniesiemy troszkę dupkę, bo i motywacja do gadania lepsza i dźwięk taki cieplejszy, prosto z przepony. Chciałem was poprosić, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Nie będę czekał z tym do końca filmu, bo ten film i tak musi mieć około dziesięć minut, więc wam trochę poopowiadam, jak doszedłem do tego, żeby zrobić kanał z wywiadami z innymi ludźmi.
I ja chciałabym przekonać ludzi do tego, że mm, można spędzać inaczej wolny czas, czyli niekoniecznie w domu.
W terapii psychosomatycznej. Jeszcze raz, cicho. Raz, dwa, trzy. Adriana. Jestem.
Adriana.
No, przez jedno N.
A zaczęło się w kilkanaście lat temu, jak pękł mi tętniak w mózgu.
Mój aktualny kanał pozostanie dalej tym kanałem, bo zamierzam na nim nagrywać wycieczki, które realizujemy rodzinnie, tylko że, um, że tak powiem, nie będę specjalnie gdzieś jeździł, żeby mieć nagranie na kanał, tylko przy okazji, jeśli będę w fajnym miejscu, pewnie będę realizował nagrania, które wrzucę na kanał, bo też lubię mieć w takiej formie nasze pamiątki, do których mają dostęp też nasi później znajomi. A być może też kiedyś ktoś z was z nami gdzieś pojedzie i będzie to też jego pamiątka. Ale skupiłem się aktualnie na tym, żeby tworzyć właśnie podcast i wywiady, ponieważ widzę, że po pierwsze ta forma ma dużo większe zasięgi, gdyż z każdym nowym filmem mam nowego gościa, który też ma swoją bańkę społecznościową, do której mogę w jakiś sposób dotrzeć i spróbować im zaprezentować moją działalność, którą właśnie jest ten nowy program. A program się nazywa Warto wiedzieć, warto próbować. Dlaczego tak? Ponieważ chcę zachęcać ludzi z okolic Konina i ogólnie Wielkopolski i ogólnie Polski, żeby się troszkę bardziej ruszali i wykorzystywali maksymalnie okazję do tego, żeby nie siedzieć przed tym ekranem.
No i możemy sobie tutaj konsumować <laughs> całkiem nieźle. No i wyjść właśnie z tym deficytem kalorycznym.
Chcę, Żeby ten kanał motywował ludzi do wychodzenia z domu i zawierania nowych przyjaźni, do tego, żeby funkcjonować lepiej, ruszać się częściej, mniej narzekać, mniej biegać po lekarzach, aptekach, a więcej korzystać z życia.
Ponieważ talent to jest potencjał, to jest coś, co wszyscy mamy, wszyscy, kto ma mózg, ma talent, więc wszyscy mamy. Natomiast cała zabawa polega najlepsza wtedy, kiedy ten talent zamieniamy na mocną stronę, czyli nasz potencjał, naszym potencjałem możemy zacząć zarządzać.
Mhm.
Robimy to oczywiście, ale nieświadomie.
Odkąd wróciłem do Polski, a było to stosunkowo niedawno, zauważyłem trzy generalne różnice. My jesteśmy wiecznie niezadowoleni, Francuzom zawsze wszystko się podoba. Dla nas nigdy nie jest dobry czas, żeby coś zacząć. Dla nich całe życie może być polem do testowania nowych rzeczy. I my nigdy nie jesteśmy gotowi na sport. Zawsze jest coś ważniejszego do zrobienia. Już nie mówiąc o tym, że nie da się z nikim spotkać, ani iść na siłownię, jak są okna do umycia. Pierwszy efekt, który chciałbym uzyskać dzięki temu nowemu programowi, jest to, żeby zachęcić ludzi do aktywności fizycznej, do wychodzenia do prawdziwych osób. Nie do tych, których słyszycie z internetu. Ja nie jestem waszym przyjacielem, bo ja was nawet nie znam. W większości z was. Idźcie do swoich prawdziwych przyjaciół. Do tych, których znacie, z którymi możecie się pośmiać. Ile byście nie oglądali moich filmików, nigdy nie będę miał z wami takich relacji jak wasz sąsiad, kuzyn, brat, mama, tata. Im poświęcajcie swój czas. Nie na oglądanie wiecznie ekranu. Chcę, żeby ci ludzie, którzy przyjdą, generalnie w większości mądrzejsi ode mnie w jakichś sprawach, żeby wam powiedzieli, jakie popełniacie błędy w swoim życiu, przez co jesteście nieszczęśliwi i co możecie w nim zmienić, żebyście poczuli się lepiej. Po to właśnie powstaje ten podcast, który jest w formie wideo wywiadu i mam nadzieję, że zostawi wam wartość dodatnią. Bo ja mogę wam pokazywać, że jeździmy na rolkach, że biegamy, że chodzimy na siłownię. Ale wystarczy, że ja jeden wam się nie spodobam. I nieważne, co więcej zrobię, już nie będziecie chcieli mnie oglądać. Ale jeśli przyprowadzę tu sto osób, i każda z nich powie wam, że warto coś ze sobą zrobić, żeby później mieć z tego korzyść w postaci lepszego samopoczucia, zdrowia i lepszych znajomości, to wydaje mi się, że nawet jak mnie nie lubicie, to obejrzycie ten kanał chociażby dla tego człowieka, który poświęcił czas i wam opowie, co zrobić ze swoim życiem, żeby jego jakość była troszkę lepsza. To nie jest wielka magia. Generalnie problemem nie jest to, że nie mamy dostępu do informacji. Jesteśmy zalani tak wielką dawką informacji codziennie przez social media, że nie wiemy, na czym się skupić. Co jest naprawdę ważne. Nie zapamiętujemy nawet jednego procenta danych, które przyswajamy w ciągu dnia. Jeśli oglądasz ten film w środku dnia, spróbuj sobie przypomnieć rzeczy, które oglądałeś z rana. Co scrollowałeś lub scrollowałaś? Co ci utknęło w głowie? A potem sobie pomyśl, że możesz w telefonie sprawdzić, ile czasu dziennie, tygodniowo, miesięcznie spędziłeś przed ekranem na Instagramie, TikToku lub innym gównie. To jest mój cel. Zgromadzić najciekawsze osoby, na razie z regionu konińskiego, aby nam przyszły i powiedziały, jak mądrze żyć, żeby wyciągnąć z tego życia jak najwięcej. A I powie ci to, co zdążyło komuś, kolokwialnie mówiąc, buchnąć z już napisanego artykułu. Ale ponieważ sama pisze coraz więcej artykułów, skrojonych informacji, może się okazać, że niedługo popadniemy w taką pętlę powielania głupot, które A I samo nam namnożyło przez lata. I wszystkim wam życzę, żeby, żebyście mieli dość social mediów, żebyście mogli odłożyć telefon i zapomnieć o TikToku, Instagramie, Facebooku. Żebyście sobie odpalili telewizor tylko wtedy, gdy naprawdę chcecie coś obejrzeć. I żebyście mieli więcej czasu na ruch, na spacer, ale nie do lodówki, nie do łóżka. Żebyście jak najwięcej wychodzili na zewnątrz. Tego wam życzę i mam nadzieję, że ten projekt mi się uda. A wy możecie już teraz mi pomóc, wchodząc na kanał Pan z Telewizji, subskrybując go i odpalając chociaż jeden film. No i nie zapomnijcie o komentarzach. Najważniejsze jest to, co wy napiszecie. To w ten sposób, dzięki temu feedbackowi wiemy, czy jeszcze można coś poprawić. Czy jest coś, co nam się wydaje lub tylko mi, że jest fajne, ale w rzeczywistości nie jest. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tych filmach i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, na razie i cześć.